Różne sposoby na nudę w Brawl Stars. Zagraj sobie w piłkę jeden na jeden. Zagraj sobie w piłkę jeden na jeden w Brawl Stars. Drugi, drugi sposób na nudę. Wyszukaj sobie członka i zagraj w starcie w trybie duo albo w inną planszę. Trzeci sposób na nudę. Zagraj jeden raz w dowolne starcie i otwórz Stardropa. Czwarty sposób na nudę. Piąty sposób na nudę. Pokrz- Pozbieraj sobie na rankingach. I to jest szósty sposób na nudę. Szósty sposób na nudę. Znajdź sobie jakiś klub i, i sobie z nim pogadaj. Bo może ciebie zaproszą. Jak widać, tutaj mam też takiego youtubera. Nie youtubera, no. Hmm. Jaki to był sposób na nudę, no dołączyć do klubu. I siódmy sposób na nudę. Odbierz codzienne prezenty. Ósmy sposób na nudę. Pozbieraj na legendarnego Stardropa. Dziewiąty sposób na nudę. Zaproś sobie jakiegoś znajomego. Dziesiąty sposób na nudę. Wybierz swojego ulubionego zadymiarza i nim zagraj.